Powiem Państwu o pożarach, które nawiedziły Australię w latach dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Pożarach, o których W W F mówi w statystykach, że były trzy miliardy zwierząt. dwa i pół miliarda gadów, sto osiemdziesiąt milionów ptaków, sto czterdzieści osiem milionów ssaków. To też jest obraz tego, co dzieje się na naszej planecie. W dodatku naukowcy nie mają żadnej wątpliwości, że te pożary łączą się bezpośrednio z spowodowanym przez nas ociepleniem klimatu. Zdjęcia z tych pożarów obiegły światowe media i pokazują w bardzo dobitny sposób, co tak naprawdę zrobiliśmy z naszą planetą w ostatnich latach. Pokazują nasz wpływ na zwierzęta, które są bardzo sympatyczne, które uważamy za, e, ciekawe i które chcielibyśmy badać. Jeśli myślimy, że nas to nie dotyczy, bo Australia jest bardzo daleko, to chciałbym Państwu tylko pokazać nagłówek. Płonął Biebrzański Park Narodowy. Przypominam, park narodowy, który chroni bagna i mokradła. Palił się.